Potrzeba napisania projektu Nadzieja Zwycięstwo zrodziła się rok temu po premierze filmu Ikar Stan Wyjątkowy, przygotowany przez Stowarzyszenie Dumni z Polski. Ten projekt łączy w sobie dwa wydarzenia. Nadzieja, która była związana z wizytą Jana Pawła drugiego w Polsce pierwszy raz w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. To w Częstochowie Jan Paweł drugi mówił, tu zawsze byliśmy wolni. I drugie wydarzenie, Ikar, w którym zaprotestowało ponad stu pięćdziesięciu pracowników zakładów pracy z regionu częstochowskiego przeciwko wprowadzeniu stanu wyjątkowego. Ten stan trwał, ten strajk, ten protest trwał osiem dni. Zaczynał się jedenastego listopada, stąd nasza obecność dzisiaj. Daty nie są przypadkowe. Ten strajk odbywał się tu, w tym miejscu. Wejście, toalety, szatnie pamiętają te czasy. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Dzisiaj chcielibyśmy oddać hołd kustoszom pamięci tamtych wydarzeń, wyjątkowych wydarzeń. Chciałabym bardzo serdecznie powitać Państwa, którzy tu w Ikarze mm, protestowali wówczas. Wśród stu pięćdziesięciu pięciu osób protestujących był pan Henryk Wieczorek, Waldemar Wyporski, Zbigniew Kokot, Stanisław Dziwiński, Waldemar Soborak, Tadeusz Kulesza, Kula, przepraszam, i wyjątkowa osoba, pani Anna Rakocz. Dziękujemy im za dzisiejszą obecność. Są z nami także działacze Solidarności, którzy kontynuowali dzieło tworzenia tego związku, wykazywali się niezwykłą dbałością, by zachować pamięć tamtych wydarzeń. Witam bardzo serdecznie pana Józefa Muskałę, pana Marka Wójcika, Ryszarda Klimka i Zbigniewa Bonarskiego.
Partnerami w projekcie Nadzieja Zwycięstwo byli Jadwiga Wiśniewska, poseł do Parlamentu Europejskiego, Lidia Burzyńska, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Urszula Bauer, śląski kurator oświaty, ojciec Marian Waligóra, przeor Jasnej Góry, ojciec Mariusz Tabulski, dyrektor Jasnogórskiego Instytutu Maryjnego. Ten projekt mogliśmy zrealizować we współpracy licznego gremium, wśród którego są Kuratorium Oświaty w Katowicach, Delegatura w Częstochowie, Jasnogórski Instytut Maryjny, Region Częstochowski N S Z Z Solidarność, Stowarzyszenie Dumni z Polski, Regionalny Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli W O N w Częstochowie, Samorządowy Ośrodek Doskonalenia w Częstochowie, Muzeum Monet i Medali imienia Jana Pawła drugiego w Częstochowie, Instytut Pamięci Narodowej Oddział w Częstochowie, Akademia Muzyczna w Krakowie, Klub Seniora Akcji Katolickiej Archidiecezji Częstochowskiej, Siódme Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Częstochowie, Szkoła Podstawowa numer osiem imienia Haliny Poświatowskiej w Częstochowie, Szkoła Podstawowa numer pięćdziesiąt dwa imienia Małego Powstańca w Częstochowie i Radio Jasna Góra.
A ja do organizatorów dodam jeszcze pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego w Częstochowie oraz Zespół Szkół Przemysłu i Mody i Reklamy imienia Władysława Stanisława Reymonta w Częstochowie. Najważniejszych gości, bohaterów dzisiejszego spotkania powitała już pani dyrektor. Pozwólcie Państwo, że teraz powitam i pokłonię się gościom, którzy zaszczycili naszą uroczystość. Pana wiceministra rolnictwa i rozwoju wsi Szymona Giżyńskiego reprezentuje asystent pan Andrzej Skorek. Witamy w imieniu. Jest z nami dowódca oświatowy województwa częstochowskiego, śląski kurator oświaty pani Urszula Bauer. Witamy serdecznie. Dołączył do nas ojciec Mariusz Tabulski, dyrektor Jasnogórskiego Instytutu Maryjnego. Są z nami oficerowie. Serdecznie witam komendanta miejskiej policji w Częstochowie pana Dariusza Klasika oraz zastępcę komendanta Centralnej Szkoły Państwowej Straży Pożarnej pana Pawła Borówkę. Zarząd regionu N S Z Z Solidarność reprezentuje wiceprzewodnicząca. Jest to oczywiście znana już nam doskonale z różnych spotkań nasza przyjaciółka Dorota Kaczmarek.
Nie, nie zawiedli nas również y, szefowie y, ośrodków doskonalenia nauczycieli, który, którzy również wspomagali nasz projekt. Jest z nami dyrektor Samorządowego Ośrodka Doskonalenia, pan Zbigniew Janus. I jest z nami zastępca dyrektora Regionalnego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli W O M, Grażynka Bochenkiewicz. Jest również z nami naczelnik Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Częstochowy, tak? Pan Grzegorz Papalski, rzecz jasna. Są z nami przedstawiciele bardzo ważnego stowarzyszenia, którego, które, którzy za chwilę, za chwilkę również tu przed Państwem wystąpią. Pani Maria Bareła i pan Krzysztof Walaszczyk. Zobaczycie ich Państwo niebawem. Serdecznie witamy przedstawicieli organów prowadzących, jak również dyrektorów szkół. Dziękujemy Państwu za obecność. A przede wszystkim dziękujemy Wam, uczniowie, którzy już macie perspektywę długiego weekendu, ale jesteście tutaj z nami. Mamy nadzieję, że po wyjściu stąd będziecie bogatsi nie tylko o wiedzę historyczną, ale i o przeżycia. Jeżeli są z nami rodzice, również serdecznie ich witam. Witamy media i myślę, że poprosimy teraz o wprowadzenie w tematykę, zanim w tę machinę czasu wsiądziemy wszyscy razem i pozwolimy się przenieść w listopadowe dni osiemdziesiątego roku. Przed nami pan Jarosław Durka, doktor nauk humanistycznych, nauczyciel historii w Szkole Podstawowej numer jeden imienia Adama Mickiewicza w Myszkowie. Zapraszamy na mównicę.
Dziękuję bardzo. O, z takiej zabytkowej. Stała taka u mnie w miejscowości, w Urzędzie Miasta i Gminy. Szanowni Państwo, ja postaram się w takim szerszym kontekście i językiem, postaram się popularno-naukowym ze względu na tak dużą liczbę młodzieży i przedstawię może takie tło historyczne tych wydarzeń listopadowych. Otóż wolność, suwerenność i niepodległość to w życiu każdego narodu słowa najważniejsze. Nasza niepodległość, Polaków, o nią musieliśmy walczyć wiele razy. Kiedy po drugiej wojnie światowej znaleźliśmy się pod wpływami Związku Sowieckiego, no wtedy oczywiście walczyliśmy, ale tych, którzy wtedy bili się z komunistami, no albo zamykano do więzień, albo wymordowano, innych zastraszono.
Z kolei te grupy społeczne, które mogłyby stać się elitami i poprowadzić naród w następnych latach do wybicia się na niepodległość, te grupy też podlegały inwigilacji, aresztowaniom, prześladowaniom. Część udała się na emigrację. W zasadzie jedyną instytucją, która pozostała i była opozycyjna w stosunku do komunistów, był Kościół katolicki. Ale i przeciwko tej instytucji także wysunięto, zaczęto prowadzić różne działania dyskredytujące, obniżające rangę. No i w związku z tym, w jaki sposób uzyskać niepodległość? Jak to się ma stać? Zastanawiano się nad tym. No zaraz po wojnie myślano, może wybuchnie trzecia wojna światowa. No ale po zrzuceniu bomb na Hiroshimę i Nagasaki, po tym jak dotarła ta informacja do ludzi, okazało się, że ta trzecia wojna światowa wcale może nie być dobrym rozwiązaniem i że to nie będzie tak, że przyjdą wojska z generałem Andersem i dadzą Polakom wolność. Zastanawiano się nad tym w latach pięćdziesiątych, kiedy mieliśmy terror stalinowski, ale także później. Na początku lat sześćdziesiątych prezydent Kennedy, prezydent U S A, który był blisko spraw polskich i wielokrotnie spotykał się z Polakami, debatował na ten temat. Zastanawiali się wtedy przedstawiciele Polonii, prezydent, czy w ogóle jest możliwe, żeby Polacy w przyszłości stali się wolni. Stany Zjednoczone tej wolności nam dać nie mogły. Musiałaby się rozpocząć wojna światowa, tej nikt nie chciał. W związku z tym w takim razie sami Polacy muszą wywalczyć sobie niepodległość. Ale jak? Skoro elity są stłamszone, elity są na emigracji. W jaki sposób w Polsce, w której była noc komunistyczna, w której panował terror, w jaki sposób w tej Polsce wywalczyć niepodległość? Otóż okazało się, że musi minąć wiele lat. Musi wyrosnąć kolejne pokolenie, które zbuduje nowe elity. Pojawią się ludzie, którzy staną na czele i rozpoczną walkę o niepodległość w kraju, w którym wydawało się, że tej niepodległości nie osiągniemy. Ale jednak. I nie była to jedna osoba, nie było to sto osób, tylko były to naprawdę duże rzesze ludzi, którzy przyczynili się do idei solidarnościowej. No bo właśnie ta sprawa Dała nam niepodległość. Sprawa Solidarności. A nie byłoby Solidarności, gdyby nie kilka ważnych wydarzeń w historii naszego kraju. siedemdziesiąty dziewiąty rok, przybycie do Polski pierwszego papieża Polaka, który dał niesamowitą siłę, żeby móc rozpocząć jakiekolwiek praktyczne działanie. Ludzie się bali, ale po tej wizycie bali się już mniej. I dlatego, kiedy rok później dojdzie do fali strajków, to wtedy ludzie, pracownicy zakładów, często ludzie niewykształceni, zaczną masowo zapisywać się do Solidarności. Częstochowa może nie była miastem, w której, w którym rozpoczęły się te działania. Wiemy, że zaczęły się na Wybrzeżu, w wielkich ośrodkach przemysłowych. Tam rozpoczęła swoją drogę Solidarność, ale tutaj w Częstochowie doszło do przełomowych wydarzeń troszeczkę później, nie w sierpniu, ale właśnie w listopadzie osiemdziesiątego roku. Dlatego, że tutaj rozegrała się batalia pomiędzy tymi siłami reżimu, które czuły się najmocniejsze. Otóż władze bezpieki, przywódcy bezpieki, władze administracyjne województwa częstochowskiego, władze miasta, cały aparat represji, który był w Częstochowie, czuł się silny. Bo tutaj od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku trenowano walkę z Kościołem. Szczególnie niszczono Jasną Górę jako ośrodek kultu religijnego, jako stolicę duchową Polski. To tutaj bezpieka miała najlepszych ludzi. I rzeczywiście komuniści w tym mieście nie bali się Solidarności i postanowili dać przykład innym w kraju. I tutaj po raz pierwszy padły zdecydowane słowa oporu przeciwko rozwijającej się Solidarności. Otóż dziesiątego listopada, całkowicie negując to, co dzieje się w centrum Polski, czyli rejestrację ostateczną w Sądzie Najwyższym, e, ostateczną rejestrację sądu, e, przez Sąd Najwyższy, e, rejestrację Solidarności, to właśnie tutaj postanowiono w ogóle się z tym nie liczyć. Wojewoda Mirosław Wierzbicki wezwał na taką specjalną naradę wszystkich dyrektorów zakładów częstochowskich i polecił im zablokować działalność wszystkich komórek Solidarności w poszczególnych zakładach.
Kazał zamykać biura, zabronił drukowania jakichkolwiek ulotek, zrywa, zarządził zrywanie plakatów. Solidarność w Częstochowie miała przestać istnieć już jedenastego listopada. No i wtedy tutaj właśnie, w tym klubie, w którym teraz się znajdujemy, tego dnia rano spotkali się przedstawiciele różnych zakładów. Przybyło aż sto pięćdziesiąt osób. Duże spotkanie. No i zaprotestowano przeciwko tym działaniom, przeciwko wprowadzeniu przez wojewodę stanu wyjątkowego w Częstochowie.
Dziękujemy bardzo, bo właśnie w tę przeszłość zaprosi nas młodzież z siódmego Liceum imienia Mikołaja Kopernika. Dziękujemy, brawa wielkie.